Wydarzenia. Najbardziej wiarygodny program informacyjny w Polsce.
Dorota Gawryluk, witam Państwa w nowym roku. Jest poniedziałek, 3 stycznia. Zapraszam na wydarzenia. Czarne prognozy, rośnie liczba zakażeń. Pierwsze symptomy piątej fali
Wystartowanie z takiego poziomu z piątą falą, no to jest scenariusz, powiedziałbym, katastroficzny.
i widmo nowych obostrzeń.
Na pewno nauka stacjonarna dla dzieci jest ważna. Jak będzie dalej, no zobaczymy.
Recepty na drogą energię i gaz
Mamy często do czynienia po prostu ze złym wyborem taryfy.
Ponad 50% polskich gospodarstw domowych będzie mogło złożyć wnioski i otrzymać wsparcie.
i propozycje opozycji.
Każdy z mieszkańców będzie miał stosowaną tę samą taryfę.
Należy dokonać blokady cen gazu.
Kara za to wykroczenie to 2000 zł.
Nowy taryfikator i szok dla kierowców.
Nic tak nie boli jak uderzenie po kieszeni.
Myślę, że się ludzie na pewno zastanowią, zanim przycisną mocno ten pedał gazu.
No niezbyt dobry początek roku, jeśli chodzi o COVID. Czwarta fala pandemii szaleje w najlepsze, a na horyzoncie już piąta.